<clears throat> Siema! Z tej strony Foxy. Witam was w odcinku same quizy. Tak. Nie pamiętam, kiedy to było, ale kiedyś nagrałem odcinek z samych quizów, w których tam wykonywałem takie różne quizy. I postanowiłem do tego powrócić, ponieważ no dawno samych quizów nie było. I oczywiście informacja pod tym odcinkiem możecie dać link do jakiegoś quizu, który właśnie obczaję w kolejnym odcinku, tak. Możecie dać link do swojego quizu albo do jakiegoś innego, żebym po prostu obczaił. No. I ogólnie dzisiaj ten jest quiz związany oczywiście z FNAF-em, ponieważ wiadomo, każdy po prostu z was zna mnie. Prawdopodobnie poznał mnie dzięki FNAF-owi, więc no czas to uczcić, tak? Cóż, przygotowałem quiz, znaczy włączyłem quiz, czy byłbyś dobrym stróżem? Sprawdzimy. Prawdopodobnie będę idealnym nocnym stróżem, ale to się przekonamy za chwilę. Okej, zaczynamy, widzowie. Kiedy siedzę sam w domu, słyszysz podejrzane dźwięki. Kiedy siedzę sam, okej, dobra, jakieś podejrzane dźwięki. <laughs> Fajna tapeta, zajebista. Nie przerywać tego, co robisz, ale masz nie przerywa... Czy ten twórca korzystał z tłumacza, czy o co chodzi? Nie przerywać? To polskie tłumaczenie to mnie martwi. Nie przerywać tego, co robisz. Nie przerywasz tego, co robisz. Ale masz się na baczności. Nie wiem, nie wiem. Idziesz sprawdzić, co się dzieje, uciekasz przez okno. Nie przerywam tego, co robię. Trzeba być na baczności. Ja naprawdę, jak był nocnym stróżem, nie wychodziłbym z biura. Za cholerę. Dobra, lecimy dalej. W czasie przerwy w pracy lub szkole, okej, wstajesz i rozciągasz się, grasz w grę przeglądarkową lub na komórce. Wstajesz i rozciągasz się. Tak, to by mogło być sensowne. Jak ktoś włamuje się do biura i trzeba zadzwonić na policję, ale właśnie rozładował ci się telefon. O w mordę. Niemożliwe, zawsze mam przy sobie ładowarkę lub powerbank. Wymykasz się na zewnątrz, próbujesz zadzwonić z sklepu, no, biegniesz przez pół miasta, drugie pół idziesz ledwo zipiąc, po czym zapominasz, co miałeś powiedzieć policjantom.
Okej. Czyli kiedy ktoś się włamuje do biura i trzeba zadzwonić na policję, ale właśnie rozładował ci się telefon. Dobra, to nie wiem. <laughs> Dobra, chyba masz halucynację, bo ten plakat przedstawiał wcześniej coś innego. Chodzi ci o ten plakat? Ale to przecież jest normalny plakat. To nie jest halucynacja. Taki plakat jest domyślnie. Ogólnie ten... Ja tworzę film z tymi wszystkimi easter eggami z FNAFa, który niedługo się pojawi i też odcinek z FNAF 6H, znaczy no wiecie, odcinek z 6 godzin z FNAFa. Też kurczę, planuję w końcu to ogarnąć, ale mówię, muszę przygotować psychę na to. Naprawdę. Ja nie mogę tak siąść nieprzygotowany, bo nie wyrobię. Ja <laughs> naprawdę nie wyrobię tego. Dobra. A i ogólnie FNAF World się niedługo pojawi. Dobra. Lecimy dalej. Okej, otwieram okno i rozpinasz bluzę, sprawdzasz temperaturę ciała i zapisujesz sobie, żeby umówić do lekarza. Co? Nie! Wpatrujesz się w plakat trochę z zaciekawieniem, trochę z rosnącą paniką. Zrywasz plakat ze ściany, podpalasz go i wrzucasz go do kosza na śmieci. No jelo, tyle, <laughs> kurde. Nie wpatrowuję się. Jeżeli chodzi o Golden Freddy'ego, to nie wpatrowuję się w niego zbyt długo. Dobra. W progu twojego biurka widzisz cień, jakby ktoś tam stał. Shadow Balloon Boy. <laughs> Shadow rozwydrzony. Kurwa. Świecisz tam latarką, jakby ktoś tam... Widzisz cień? Nie, to nie świeci się. Nie. Kilkukrotnie pyta, czy ktoś tam jest. Próbujesz wcisnąć się pod biurko. Kurwa, nie wiem. Widzisz cień, jakby ktoś tam stał. Ja nie wiem, bo w przypadku cienia to najlepiej założyć kamerę na ryj. A tutaj nie ma czegoś takiego, no kuźwa. Świecisz, nie, latarką kilkukrotnie pytasz, czy ktoś tam jest. Nie, dobra. Ta opcja będzie najbardziej sensowna. Chociaż, kurwa, przecież nie wiem, no chuj, nie wiem. Dobra, kiedy jesteś zamknięty w ciasnym pomieszczeniu lub kostiumie, starasz się myśleć o czymś przyjemnym i oddychasz powoli. Głośno oddychasz, wszystko cię swędzi, od razu robi ci się słabo i próbujesz się natychmiast wydostać. Spokojnie, nie robić gwałtownych ruchów, bo mogą się te sprężynowe te zatrzaski zatrzasnąć i chuj, i po prostu zmiażdży twoje ciało i zostaną z ciebie flaki, kurde. Tak jak się stało z Williamem Aftonem, który też umarł w ten sam sposób. Okej. Zostaje zamknięty na noc w sklepie z zabawkami rano.
Wszystkie zabawki są ułożone alfabetycznie i kolorystycznie. Nie, nie są ułożone. Jesteś wykończony, bo bardzo bałeś się pozytywki i miałeś wrażenie, że wszystkie zabawki cię obserwują. Kurwa, te odpowiedzi są takie niezrozumiałe czasami przeze mnie, że to jest powalone. Dobra. Musisz przeprowadzić skomplikowaną procedurę, by otworzyć mechanizm. Kurwa, ja tu mam być nocnym stróżem, a nie jakimś mechanikiem! Nie, dobra, wiecie co? Pierdolę ten quiz. <laughs> Idziemy do następnego. Okej, widzowie, znalazłem ciekawy quiz. Czy pasuje do ciebie bardziej Five Nights at Freddy's czy Minecraft? No, okej. Dobra, ile masz lat? Od 6 do 10. Okej, powyżej 16. To raczej jest pewne, to każdy z was wie. Dobra. <clears throat> Łatwo cię przestraszyć? No tak, pół na pół. Nie bardzo. Nie no. No dobra, to... Okej, które kolory wolisz? Takie ciemne bardziej. Nie potrafię zdecydować. Pastelizowe, ciemne, jaskrawe. Ciemne. Ciemne mi się mega podobają. Lubię takie ciemne kolory. Jak niebieski, zielony. Zajebiste kolory. Dobra. Jesteś kreatywny? No tak średnio. Niestety nie. Czasami tam trochę kreatywnością mam, ale powiem wam, mogę wam powiedzieć przykład youtubera, który jest bardzo kreatywny. No i oczywiście chodzi tutaj o Reziego, tak. Jeżeli chodzi o jego budowlę w Minecrafcie, to one są naprawdę niesamowite. Ja bym też chciał tak budować, ale po prostu moja kreatywność jest zbyt mała. Zazdroszczę mu naprawdę. Dobrze. Lecimy dalej. Wybierz obrazek. Mam wybrać obrazek? Czy ktoś tam stoi? Nie, dobra. Wydawało mi się na tych torach, że ktoś tam stoi. Bardzo fajny ten obrazek. Podobają mi się takie mroczne obrazki. Ale ten też jest piękny. Nie, dobra, ten jest kurczę najładniejszy z nich wszystkich. Niby to jest zwykła bańka i szyba, co pada deszcz za oknem, ale podoba mi się ten cały krajobraz za oknem i tak dalej. To ładnie wygląda. Zaraz, zaraz, zaraz. Co jest, kurwa? Dlaczego tutaj jest niebieskie niebo, jak przecież pada? Zaraz, zaraz. Dlaczego szyby są mokre?
Skoro przecież jest dobra pogoda. Ale mam mindfucka, nie wiem. Dobra, nieważne. Jaki rodzaj muzyki lubisz? I pewnie wszyscy z was lubią rapa. Założę się. Większość osób lubi rap. Ja rapa nie znoszę. Są wyjątki, ale rap to jest najmniej lubiany rodzaj piosenki, znaczy gatunek muzyki, najmniej lubiany. Nightcore'y są zajebiste. Uwielbiam nightcore'y. Są świetne po prostu. Disco polo kiedyś lubiałem, ale to disco polo się takie meh. Rock? Rock już jest bliżej. Jest lepszy od rapa. Uważam, że jest lepszy od rapa. Elektryczna też jest spoko. Jeszcze ten metal jest fajny ogólnie. A zastanawiałbym się nad rockiem lub nightcorem. Bo rock jest zajebisty. I nightcore też, według mnie oczywiście, ale pewnie wasze gusta polecą na rapa, więc... Ale dobra. Polecimy w nightcore'y, bo mi się mega podobają te nightcore'y niektóre. Naprawdę, niektóre nightcore'y z FNAFa są 10 na 10, są lepsze od oryginału i tylko tyle mogę powiedzieć. A rock jest tak na drugim miejscu, bym powiedział. Dobrze. Grałeś kiedyś w Minecrafta lub w Five Nights at Freddy's? Grałem w obie. Tak, grałem w obie te gry. Five Nights at Freddy's i Minecraft, okej. <laughs> Okej. No i dobra. A jak się nazywał ten quiz? Pasuje, okej. Czyli pasuje do mnie FNAF i Minecraft. Fajnie! Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's i Minecraft, okej. Wygląda na to, że pasuje do ciebie zarówno Minecraft, jak i Five Nights at Freddy's. Zadowolony z wyniku? Daj znać w komentarzu. Tak. Znaczy w sumie nie do końca, ponieważ w sumie bardziej skłaniałbym się w stronę FNAFa niż Minecrafta, ale okej, dobrze. Z Minecraftem też mam coś wspólnego. Też nagrywałem wyzwania, które miło wspominam i tutaj są jakieś osoby, które mają Five Nights at Freddy's, okej, czyli w 100% FNAF. Tutaj Minecraft i Five Nights at Freddy's, okej, tutaj są tu Five Nights at Freddy's, Minecraft i Five Nights, okej, czyli ta osoba jest taka sama jak ja. Widzę, że tutaj są naprawdę ciekawe komentarze. Nienawidzę Minecrafta, a wyszedł Minecraft. <laughs> Co to jest, kurwa? Co to jest? Co to za komentarz? Nienawidzę Minecrafta, a wyszedł Minecraft. O co chodzi? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego komentarza. Nienawidzę Minecrafta, a wyszedł Minecraft. <laughs> Aha, już wiem, o co chodzi. Że jak on rozwiązywał ten quiz, to mu wyszedł tutaj Minecraft, a on nienawidzi Minecrafta. Okej, <laughs> dobra. To nieważne, okej, nieważne. Boże, ja to źle zrozumiałem. Dobra, jaki dzban ze mnie. O Jezu! Dobra. Znajdźmy jeszcze jakiś quiz. Odcinek trwa 12 minut. No chyba was nie zostawię z 12 minutami, ponieważ po pierwsze, odcinki wlatują rzadko na mój kanał. A ja nie będę robił jakichś krótkich odcinków, żeby potem się okazało, że będziecie musieli czekać kolejny tydzień na kolejny odcinek. Więc wolę zrobić dłuższy i co tydzień robić, niż krótszy i co tydzień robić. Więc dłuższy lepiej, tak? Dłuższy odcinek. Moim zdaniem dłuższe odcinki są lepsze. I wy też tak właśnie powiedzieliście. Zapytałem się was kiedyś, jakie odcinki lubicie? A ja kurczę zauważyłem, że lubicie długie odcinki, więc dobrze. Jaki tutaj jeszcze quiz możemy wybrać z tego FNAFa? Bo tutaj jest tych quizów od cholery. A ja nie wiem. Właśnie, mam do was bardzo ważne pytanie. Bardzo ważne pytanie. Ponieważ ktoś z moich widzów chciał, żebym zagrał w jakąś nowelkę, czyli anime. A wy wiecie, że ja i anime to złe połączenie, nie? I czy wy chcecie zobaczyć odcinek z jakiegoś anime? Ja dam wam ankietę na czacie lub albo w komentarzu się zapytam, czy chcielibyście coś związane z anime. Jeżeli tak, to dobra, zgodzę się. Jeżeli chcecie, okej, dobra. Niech wam będzie. Ponieważ ja i anime to jest złe połączenie. Od razu mówię. Głównym moim kontentem jest FNAF. I ja sobie nie wyobrażam zmienienia go na nowelki. Ale jeżeli chcecie, to oczywiście to zrobię. Czyli, że będzie się pojawiały nowelki i FNAF. Jeżeli chcecie. Jeżeli chcecie. Bo ja mam kilka tutaj, kurczę, nowelek przygotowanych, z których mogę zrobić seryjkę. Więc no, jeżeli chcecie, to między innymi Doki Doki, Danganronpa, czy tam jeszcze Helltaker, kurczę, nie wiem, tutaj jest dużo tych nowelek, więc no duży wybór mam.
I tak dalej. Dobra. Dobra, widzowie, wróćmy do tematu odcinka. Która animatronik jaką pizzę ci zaserwuje? Dobra, robimy ten quizik. Widzowie, robimy ten quizik. Okej. Który animatronik jaką pizzę ci zaserwuje? Okej. Witaj, przybyszu. W tym quizie animatroniki na podstawie kilku pytań spróbują trafić w twoje gusta kulinarne. Gotowy? Jasne! Pewnie. Dobrze, a więc zaczynajmy. Gdzie zwykle jadasz pizzę? Tak ogólnie to ja nie lubię pizzy. Okej, przejdźmy dalej do quizu. Nic nie słyszeliście. Dobra, więc, dobrze, a więc zaczynajmy. Gdzie zwykle jadasz pizzę? W domu. Tak naprawdę nie jadam pizzy. Wybierz wystrój restauracji, który ci najbardziej opowiada. Odpowiada, Jezus Maria, ortografia, typie, ortografia. Nie opowiada, tylko odpowiada. D, kurczę, uciąłeś. Dobra, dobra, nie będę się pruł. Okej. Nie będę się tam pruł o ortografię, no bo bez przesady. Dobra, restauracja. Uwielbiam takie klimaty. Ten klimat nie, ten już prędzej. Taki ładny klimacik. To jest mega. Biorę. Okej. Jak często zwykle jadasz pizzę? Pizzę. O, to i Boni! I bomba, i Bonet! Zarąbiście. I Chica wkurzona. O kurwa. Dobra. Jak często zwykle jadasz pizzę? Powiedzmy, że raz w tygodniu. Powiedzmy. Dobra. Chujuko słodka Chica, okej. Z kim zwykle jadasz pizzę? Samotnie. Sam, po prostu sam. Bo lubię jeść sam. Dobrze. Czy używasz do pizzy jakichś dodatków w postaci sosów? Sos pomidorowy, sos... Nie, dobra. Czy byłbyś w stanie jeść pizzę codziennie? W życiu, człowieku. Ej, kurczę, dlaczego te wszystkie postacie są w formie anime? Czy wy naprawdę chcecie, żebym zagrał w anime? Naprawdę tego chcecie? No bo widzę, kurde, że chcą. Dobra. Nie widzę problemu, to trudne pytanie, może jeśli byłbym, to różne rodzaje. Raczej nie, nie codziennie, kurde, przecież to jest niezdrowe, wciul. Nie wyobrażam sobie tego naprawdę. Wiesz, obrazek. Lis, jakie piękne, są piękne obrazki.
Morze. Owoce. Jezus, nie, nie zjadłbym tej pizzy w życiu. Toy Bonnie postanowił podać ci pizzę z owocami morza wraz z butelką Sprite. Czy udało mu się trafić w twoje gusta kulinarne? Podziel się wynikiem w komentarzu. No powiem ci, że nie trafiłeś w moje gusta kulinarne, ponieważ ja bym w życiu tej pizzy nie zjadł. W życiu. Nawet jakbym miał wybór, czy umrzeć, czy zjeść tą pizzę, to bym umarł. Naprawdę. Oj, sorry, Toy Bonnie, zawiodłeś się. Może to i Chica by zrobiła tą lepszą pizzę, na przykład pepperoni, bo wszyscy lubią pizzę pepperoni z dodatkami. Tylko bez anchois. Jak to Garfield mówił. Jeśli ktoś z was zna tą bajkę, to pozdro. <laughs> Pozdro dla kumatych. Tak. <laughs> Ja pizzy z anchois nie zjem. <laughs> Tak mówił Garfield. Ale dobra, dobra, nieważne. Nie będę teraz chodził na tematy Garfielda, ponieważ Garfield to jest totalny leń, który powiem wam, że pasuje do mnie, ponieważ ja też jestem na swój sposób leniwy. Więc ogólnie z Garfieldem mam takie wiecie, no, takie wspólne cechy po prostu. No. No i tak to ogólnie wygląda. Dobra, przejdźmy do kolejnego quizu, ponieważ zaraz wyjdzie na to, że kurde, przez cały odcinek będę gadał o Garfieldzie, a nie o to w tym chodzi. Okej, guys! Oto kolejny quiz. Czy twój ulubiony animatronik odzwierciedla twój charakter? Cóż, sprawdźmy to! Który animatronik klasyfikuje się u ciebie jako ulubiony? Ulubiony! Gdzie jest Foxy? Foxy the Pirate! Jesteś! Old Foxy, dobra, Foxy. Już? Nie, ja wychodzę. I'm fucking out! Oh. Dobra, widzowie, nieważne. Nie mam pytań, ja spodziewałem się jakiegoś dłuższego quizu, kurde, a tu boom, koniec od razu. Dobra, dobra, przeczytajmy to. Foxy, Mangle, Phantom Foxy, Nightmare Foxy. Strach przed odpowiedzialnością, za czym? Znasz to? Jesteś podobny do Foxy'ego. Zgadzam się. Jest, <laughs> dobrze, dobrze, że jestem Foxy, nie? Niewinny animatronik poprzez usterkę uszkadza poważne dziecko, przez co zostaje odizolowany od reszty. Jesteś dość spokojną osobą. Osóbką. Lubiącą ciszę i spokój. Ej! Zgadzam się w 100%. Lubię spokój i ciszę. Oj, Foxy, mamy wspólne cechy.
Masz na ziemi swój kąt, którego nie chcesz opuszczać. Czujesz się tam niebezpiecznie. Czasem takie nastawienie do ludzi, odcinanie się od nich nie jest zbyt dobre. Bylebyś nie zaczął gadać z miśkami. Jeśli ta czynność jest ci obca, to się ciesz i wyjdź pokazać się ludziom. Podziel się wynikiem w komentarzu. Foxy 3! Dobra, przepraszam, przepraszam. Ja po prostu uwielbiam się wczuwać, okej? Zupełnym przeciwieństwem jest Lukas ogólnie. Właśnie. Pokażę wam coś. Czy pamiętacie LukasaGaming? Ja z nim ogólnie nagrywałem ten Call of Duty. Znaczy ten, on ze mną nagrał Call of Duty na jego kanał. Właśnie na ten. I też ja nagrałem film z CSGO, nie? Więc to jest właśnie on. Jeśli ktoś z was szukał kontentu związanego z anime, to oczywiście zapraszam na jego kanał, ponieważ Lukas Gaming zmienił content na anime i moim zdaniem poszedł bardzo w dobrą stronę, ponieważ powiem wam, że bardzo przyjemnie mi się ogląda jego filmy. Naprawdę polecam go zasubskrybować. Jeżeli ktoś z was jeszcze go nie ma w subskrypcjach, to oczywiście zachęcam, ponieważ naprawdę Lukas Gaming zmienił się nie do poznania, jest naprawdę fajną osobą. Pozdrawiam cię <clears throat> i życzę ci najwięcej, życzę ci milion widzów. No. I ogólnie zasubskrybujcie go, on tutaj właśnie nagrywa takie anime. Jeśli ktoś z was uwielbia anime, to oczywiście może wbijać na jego kanał. No i tutaj nawet ten nagrał pierwszy odcinek z Doki Doki, naprawdę polecam. Ja Doki Doki ogólnie bardzo lubię tą nowelkę. Ja ogólnie ją całkowicie znam. Całą fabułę, ale powiem wam, że mimo tego, że znam tą grę, to fajnie mi się ją ogląda u niego. Ponieważ, kurczę, miło sobie przypomnieć te stare czasy, kiedy, kurczę, poznawałem tą grę, naprawdę. Więc jeśli ktoś z was chce, to może tutaj wbić, zostawić suba. Oczywiście Lukas Gaming będzie z tego powodu bardzo ucieszony. No i oczywiście to go będzie motywować do nagrywania kolejnych odcinków. Dobra, widzowie, przejdźmy już do quizu, ponieważ się rozgadałem. Dobra, wróćmy do tematu. <clears throat> Dobra, widzowie, więc lecimy dalej. Dosyć ciekawy quiz. Czy Freddy ubierze cię w strój animatronika? To jest ciekawa, <laughs> ciekawa nazwa. Okej, witam. Witaj, nazywam się Freddy. Zacznijmy więc ten test, o której zaczyna stróż nocny warty w pizzerii.
O północy. Okej.
W jakiego stróża nocnego się wcielamy w FNAF?
Okej. Ja muszę gadać głosem Freddy'ego, no bo przecież to Freddy zadaje nam pytania, więc okej. Nocnego się wcielamy w FNAF. Mike'a Schmidta, Fritz Smith, Jeremy Fingerland, Fungaja. Mike Schmidta, kurde. <coughs> Dobra.
Kiedy została wydana... Kiedy została wydana
Kiedy została wydana została... Ej, Freddy, czemu ty się powtarzasz? Dobra, nieważne.
Kiedy została wydana została pierwsza część FNAF-a?
O kurwa. Dobra, czekajcie. Chyba 8 sierpnia, tak. Okej, dobrze. <laughs> 8 sierpnia 2014.
Ile nocy musisz przetrwać jako stróż?
Oficjalnie 5. No co? No ale... Kurwa. No dlaczego? No ja wiem, że jest 7 nocy Freddy, ale no... Chłopie, przecież ja kurde, wystarczy, że przeżyję 5. Że przeżyję 5. Liczymy noc, bo...
Liczymy noc bonusową oraz liczymy noc, gdzie sami ustawiamy agresję natężenie animatroników.
Kurde, bez sensu to jest. Bo według fabuły Nocny Stróż kończy swoją robotę po 5 nocach. Freddy, co ty ćpałeś? No. Jezu, Freddy! Dobra, widzowie, to już koniec. Ja już kończę. Ten Freddy to jakiś naćpany jest, ponieważ 5 powinno tu być nocy, a nie 7. Kurde, przecież oficjalnie według fabuły jest 5, więc nie wiem, co on kurczę ćpał. Ten chłop, naprawdę. Nie wiem, kurczę, o co mu w ogóle chodzi. A, już Foxy jest bardziej ogarnięty od ciebie, Freddy. Naprawdę. Albo Bonnie. Oj, Freddy, Freddy! Dobra, widzowie, to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Kolejny odcinek będzie z chyba nowej serii związana. I to będzie, uwaga, One Nights at Flumpty's 3, ponieważ wyszła nowa część tego kurczę kultowego horrora. Naprawdę uwielbiam One Night at Flumpty's. Pierwsza część była zajebista, druga też i mam nadzieję, że trzecia też będzie hitem. Nie spoilerowałem sobie nic. Zobaczymy, o co z tym chodzi. Tak. Chyba będę pierwszym polskim youtuberem, który to nagra. Przed innymi! Dobra.
No i jeszcze tam wyzwania widzów się pojawią potem. No i oczywiście YouTubers Life 2. I FNAF World niedługo będzie. Ponieważ ogólnie ogarnąłem tam dźwięk, ponieważ we FNAF Worldzie strasznie głośno było. I zastanawiałem się, jak ściszyć dźwięk z gry. A wystarczyło tu kliknąć i otworzyć mikser głośności i tutaj, i tutaj mogę ustawiać dźwięk. Spójrzcie na to. Teraz będzie mówił la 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 la. I jeżeli słyszeliście jakąś różnicę, to oznacza, że tutaj właśnie zmieniłem coś. Więc ogólnie to tak działa, że kiedy włączę grę jakąś, to tutaj właśnie w tym mikserze pojawia mi się opcja ściszenia gry. I ja tego kurde nie ogarnąłem. I przez to kurczę, jak kurczę nagrałem raz odcinek z FNAF Worlda, to strasznie głośno była gra i ledwo było mnie słychać. A tutaj wystarczyło po prostu ściszyć do, nie wiem, do 25%, bo ona jest wciul głośna. No i tyle. Koniec. Więc ogólnie tak to wygląda. Dobra, widzowie. Ja już kończę odcinek, trwa pół godziny. Mam nadzieję, że jakoś tam się świetnie bawiliście przy tym. Więc dobrze, widzowie. Widzimy się w takim razie w następnych filmach, w których mam nadzieję, że znaczy, kurde, co ja gadam? Widzimy się w następnych odcinkach, oczywiście. No. <laughs> I ja czasami tak mam, widzowie, że jak coś mówię, to dopiero po chwili się kurczę orientuję, że co ja gadam? No. <laughs> Dokładnie tak. Dobra, to już na tyle. Widzimy się w następnych filmach. Na razie.